Cześć, tu Maciek Ziegler z SukcesStudio. Tym razem chciałbym porozmawiać na temat administrowania stronami internetowymi. Z czym to się wiąże? Po co to w ogóle jest potrzebne? I dlaczego w ogóle mamy płacić za administrowanie stroną internetową? Przecież jest, działa i jest wszystko fajnie. O tym wszystkim właśnie dzisiaj chciałbym porozmawiać. Zapraszam. Pozostawienie strony internetowej samej sobie, bez żadnej opieki, jest tym samym, co pozostawienie dziecka samego sobie. I to jeszcze dla lepszego porównania zostawiamy nasze dziecko gdzieś w hipermarkecie. No teoretycznie ono tam nie zginie. Jest dużo ludzi, będą na niego patrzeć, tak? Ale czyż nie tracimy nad nim kontroli? Czyż nie mamy świadomości, co to dziecko robi? Czym się zajmuje? My jako opiekun dziecka jesteśmy za nie odpowiedzialni, tak? To, co ono zrobi lub czego nie zrobi, to my za to ponosimy odpowiedzialność. Tak samo jest w wypadku strony internetowej. To, co jest na stronie internetowej, tego, to, czego nie ma na stronie internetowej, za to my odpowiadamy. My jako właściciel strony. Przykładem niech będzie chociażby z ostatnich kilku lat sytuację, gdzie trzeba było szybko wprowadzić zasady dotyczące polityki prywatności, czy jakieś specjalne informacje na stronach dotyczące zagrożeń różnych i, i tego typu rzeczy. To wszystko wymaga administrowania strony. Ale czy w tym wypadku no, nie wystarczy, żeby ktoś tam od czasu do czasu zajrzał? Znowu powróćmy do sytuacji z dzieckiem. Czy nie wystarczy, że tam posadzimy je gdzieś w hipermarkecie, tu masz siedzieć na tej ławce i co jakiś czas tam do niego zajrzymy? Czy to nie jest tak, że nasze dziecko y, będzie narażone na to, że ktoś podejdzie i zapyta, no dobra, fajnie, a co ty tu robisz? A gdzie jest mamusia i tatuś?
No właśnie. A gdzie jest właściciel strony? Dlaczego nic się z nią nie dzieje? I tutaj ciekawostka. Jeżeli twoja strona jest dosyć wysoko w rankingach i nią się nie zajmujesz, to może warto się na nią włamać. Może warto podmienić treści chociażby i przez to reklamować jakieś swoje usługi. Może jest to gra warta świeczki, skoro nie zwracasz na to uwagę, co jest na stronie. Nawet może nie trzeba całej strony przerabiać, po prostu może zacząć dodawać treści. Z tym akurat bardzo często się spotykam, że na strony internetowe, które mi się nikt nie opiekuje, na które nikt nie sprawdza, co się na nich dzieje, po prostu się ktoś włamuje i zaczyna zamieszczać swoje treści. Pytanie, czy tak jest z Twoją stroną? Może sprawdź to dzisiaj. Zobacz, kto właściwie loguje się do panelu. I jeszcze jedno, może zabawne pytanie. Kiedy ostatnio było zmieniane hasło do Twojej witryny? Czy ono jest takie samo jak do banku, maila, Facebooka i czego tam jeszcze chcesz? Tak, to właśnie człowiek często jest wymieniany jako to najsłabsze ogniwo w wypadku bezpieczeństwa systemów komputerowych. To nie komputery się mylą, bo to się bardzo rzadko zdarza. No, w wypadku się może zdarzyć jakichś problemów sprzętowych i tylko w tym wypadku. W pozostałych sytuacjach za wszystko odpowiedzialny jest człowiek. Programista, który źle napisał kod, spec od zabezpieczeń, który nie potrafił pewnych rzeczy namierzyć, odkryć, administrator, który nieuważnie sprawdzał, co się dzieje, a także właściciel strony, który, jak to się mówi, pańskie oko konia tuczy. Czy to pańskie oko dotyczy także Twojej strony internetowej? Czy patrzysz, czy przypadkiem tam nie ma podmienionych niektórych treści? Wystarczy dodanie fajnego linku do witryny, którą chcę, aby była reklamowana właśnie na Twojej stronie. To już jest fajne. Moja strona będzie szła w górę dzięki Twojej stronie. Pomyśl o tym. A teraz przejdźmy do szczegółów. Konkretnie, czym zajmuje się administrator strony internetowej, na czym polega administrowanie strony internetowej.
No to tak. Zaczęliśmy od literki A jak administrowanie. Przejdźmy do literki B. B jak backup. Otóż backup, czyli potocznie mówiąc kopia zapasowa, jest dosyć istotną rzeczą w wypadku witryn internetowych, szczególnie tych obecnych. Yy, jeszcze kilka lat temu strony były w sumie małe, nie było problemów. Jeżeli była strona napisana w H T M L-u, nie oparta o jakąkolwiek bazę, nie było żadnego problemu. Po prostu robiło się backup całej strony i dopóki nie było wprowadzanych jakichś zmian, backup gdzieś sobie był na dysku, z boku, czy nawet wypalony na płycie, cała strona była wypalona. Nie było problemów. Coś się dzieje nie tak ze stroną, wywalamy to, co jest, wrzucamy to, co z płyty, dziękuję, koniec tematu. Sytuacja się skomplikowała w momencie, kiedy weszły strony internetowe, no, takie bardziej nowoczesne. Szczególnie te, które mają system zarządzania treścią. Zwykle są oparte o bazę danych. Najczęściej same bazy wymagają okresowych backupów. Polega to na tym, że jest wykonywana kopia bazy i kopia plików, które znajdują się na danym koncie. Czyli jeżeli chcemy zarchiwizować naszą stronę, kopiujemy i bazę, i pliki. Ok, pytanie teraz, jak często należy to robić? No i tutaj ciekawostka. Jeżeli chodzi o sklepy internetowe, no to w tym wypadku dosyć często, ponieważ no, nie powinniśmy tracić transakcji, więc kopia raz na dobę może być niewystarczająca. W wypadku stron internetowych raz na dobę jest zwykle wystarczające. No ale dlaczego tak często nie wystarczy raz na tydzień? No nie. Dlatego, że na stronie ona cały czas żyje. Cały czas zachodzą pewne procesy. Na dodatek są wdrażane aktualizacje. Część aktualizacji można ustawić, żeby działy się z automatu. Część niestety, ale trzeba robić ręcznie. Znaczy, można też włączyć na to automat, ale dla bezpieczeństwa lepiej robić to ręcznie. Jeżeli na przykład mamy kilkanaście stron, czy kilka, i mamy ustawiony backup najważniejszych rzeczy, to może, znaczy chodzi mi o aktualizację najważniejszych rzeczy, to może warto czasami najpierw dane aktualizacje wypróbować na stronie internetowej, na której mniej nam zależy, a Już jeżeli to przetestujemy, zobaczymy, że działa, wgrywać te poprawki na stronie, na której bardziej nam zależy. Po co wykonujemy backup? No, w każdej chwili możemy w razie czego odzyskać stronę internetową. Idealnie jest tak, kiedy mamy kilka backupów z ostatnich dni. No, super jest. Ja korzystam akurat z takich firm, które w razie czego są w stanie zapewnić backup z całego miesiąca. To nie jest backup robiony na zasadzie takiej, że każdy dzień z miesiąca mogę odzyskać, ale tydzień mam wszystkie pliki, czyli i bazę, i pliki z każdego dnia tygodnia, a później mam co któryś dzień, tak aż do miesiąca. W ten sposób yy, mogę w każdej chwili odzyskać daną stronę i przywrócić jej działanie. To bardzo istotne, żeby taki backup mieć. Często zapewniają to firmy hostingowe, ale też często firmy, które administrują stronami, też robią swoje jeszcze dodatkowe backupy. No, różnego rodzaju są sposoby zabezpieczeń. Nie będę w tym momencie dokładnie szczegółów omawiał, bo nie jest to tematem tego filmu. Reasumując, backup, kopia zapasowa to część administrowania. Tak naprawdę powinno się wykonywać go zawsze przed wgraniem kolejnej aktualizacji, kolejnych tego typu rzeczy. Przejdźmy dalej. Monitorowanie strony to kolejny punkt, na który warto zwrócić uwagę. Monitorowanie polega na tym, że w miarę dosyć często zaglądamy na stronę, patrzymy, czy wszystko działa ok. Sprawdzamy nie tylko to, czy strona działa, sprawdzamy różnego rodzaju statystyki, czy one się zmieniają, czy jakieś tego typu rzeczy, jakieś parametry strony nie radykalnie nie zaczynają się zmieniać. Warto to robić, aby mieć świadomość, co się dzieje ze stroną. Tutaj też no, okresowe przeglądanie czy logów, czy, czy jakieś o tego typu rzeczy, sprawdzanie ruchu na stronie, w jaki sposób idzie, jak co to wszystko wygląda.
To często też używanie narzędzi typu e, chociażby Google Search Console, gdzie możemy podejrzeć, czy się pojawiły jakieś błędy, które nie podobają się Google i po prostu mamy możliwość zareagowania i zrobienia z tym porządku. Tym wszystkim zajmuje się monitorowanie strony. To dosyć istotne. A nie wystarczy, że ja sobie tam zajrzę, czy strona działa? No teoretycznie tak, ale chyba niekoniecznie masz zawsze czas na to, żeby dokładnie przegrzebać w logach, w ustawieniach, w tego typu rzeczach, a tym właśnie zajmuje się administrator opiekujący się stroną. Więc warto, żeby jednak te rzeczy sprawdzał. Kolejnym punktem jest edycja treści. Polega to na tym, że dosyć często jest kilku autorów strony, szczególnie tej części blogowej, czy tam aktualności, ale często ci autorzy niekoniecznie są uprawnieni lub niekoniecznie powinni nawet być uprawnieni do tego, żeby dokonywać zmian na stronie. Czasami jest to zupełnie obca osoba, na przykład polecamy copywriterowi, żeby napisał nam artykuł na stronę, on pisze ten artykuł, no i w tym wypadku wypadałoby, żeby ten artykuł zamieścić. Oczywiście możemy dać jemu wolną rękę i dostęp, ale też czasami tak nie ma. Czasami po prostu bierzemy treść, przekazujemy do firmy czy do administratora strony, który po prostu te treści zmienia. Czasami wymagane są szybkie zmiany na stronie. Na przykład coś się stało, zmieniły się godziny otwarcia firmy. To telefon czy mail do administratora i on to w miarę jak najszybciej jest w stanie zmienić. Czasami jest tak, że chcemy dodać zdjęcia czy podmienić zdjęcia na stronie. To też wszystko dotyczy tego edycji tej strony. To wszystko możemy oczywiście robić sami, ale możemy też dla wygody wysłać do firmy, która zajmuje się administrowaniem stron i oni po prostu to poprawią, wstawią, zmienią. Czasami jest tak, że moi klienci dzwonią na takiej zasadzie: Panie Macieju, jutro jest firma zamknięta ze względu na COVID, proszę o taką informację na naszej stronie. Oczywiście nie ma problemu. Siadam, sam redaguję, sam przygotowuję, sam określam, jak to najlepiej zrobić, żeby najlepiej to wyglądało, żeby informacja trafiała do klientów.
Po prostu to wykonuje i już. Czasami tutaj zdarza się, że na przykład administrator też odpowiada za newsletter, czyli wysłanie wiadomości o odpowiedniej treści, odpowiednio spreparowanej, przygotowanej dla yy, ważniejszych klientów, odbiorców, o tego typu rzeczy. To też czasami należy do obowiązków administratora strony. Generalnie cały czas podchodzę do tego w ten sposób, że ktoś, kto zajmuje się, nie wiem, na przykład pieczeniem chleba, no niekoniecznie musi się na, znać na stronach internetowych i po co w ogóle ma to robić? Po co się ma tym zajmować? Powinien bardziej się zająć tym, co robi. Może jakieś nowe receptury, może jakieś nowe pomysły. Strona internetowa nie powinna być czymś, czym powinien się przejmować i martwić. Dlatego to powinien wykonywać administrator strony. Po prostu zlecam komuś, płacę, do kosztów dojdziemy i jest wszystko zrobione tak, jak trzeba. Przejdźmy dalej. Kolejne zadanie, jakie stoi przed administratorem, który zajmuje się administrowaniem strony, to zadbanie o bezpieczeństwo, czyli okresowe sprawdzanie, jak wygląda bezpieczeństwo strony, czy wszystko jest w porządku, czy nie dokonano tam włamania, o tego typu rzeczy. Czasami nawet warto przypomnieć właścicielowi strony, że może warto zmienić hasła, czy tego typu rzeczy. Tym zajmuje się człowiek, który administruje stroną, dbający o bezpieczeństwo strony. Powinien robić to też kompleksowo. Dotyczy to nie tylko sprawdzania certyfikatów ważności i tego typu rzeczy, ale w ogóle całego kompleksowo, całości spraw związanych z bezpieczeństwem strony, bezpieczeństwem użytkowników, no i tak dalej. Przejdźmy teraz do części, która pewnie jest gwoździem programu, czyli do finansów.
Tutaj dosyć często jest pytanie, no dobra, czemu aż tyle, czemu dlatego i tak dalej, jaki to problem, tam wejść na stronę i zobaczyć, czy działa. Tak, to wszystko na pewno jest racja. Jaki to problem wejść na stronę i tak dalej. Tutaj płacenie za administrowanie strony to płacenie za też spokój. Po części porównałbym to do płacenia za ubezpieczenie. No ale ubezpieczenia działają i tak dalej. Różnie z tym bywa, ale w wypadku strony internetowej człowiek, który się zna na tym, jest na bieżąco, czy grupa ludzi, którzy są na bieżąco, administratorów, którzy wiedzą, co trzeba zmieniać, co trzeba poprawiać, nie będą dzwonić do właściciela i głowę mu zawracać, bo weszła jakaś nowa poprawka i trzeba natychmiast ją wgrać. Są strony, grupy, fora, gdzie administratorzy wymieniają się takimi informacjami. Często ty, będąc właścicielem strony, nie masz na to czasu, żeby śledzić takie rzeczy. Tym ma się zająć administrator i to robi. Za to mu płacisz. Za to, że jest gotowy do pracy, za to, że w razie czego będziesz miała możliwość, czy będziesz miał możliwość po prostu do kogoś zadzwonić, czy wysłać maila: hej, człowieku, coś jest nie tak. Sprawdź to. Hej, człowieku, zmień tamto czy siamto. To wszystko robi administrator strony. No to dobra, przejdźmy do finansów. Jeżeli chodzi o koszt administrowania stroną internetową typu WordPress, na dzień dzisiejszy ktoś, kto bierze mniej niż sto złotych za miesiąc, to chyba że ma jakiś super układ z klientem, to może to być taka kwota. Na przykład administruje kilkoma stronami albo nie wiem, coś tam jeszcze innego robi. No minimalna kwota na dzień dzisiejszy za miesiąc pracy to po prostu sto złotych. Yy, najczęściej firmy pokazują kilka pakietów tego typu usług. Czyli na przykład za sto złotych będzie w ten sposób, że yy, na przykład raz w miesiącu siądę i wgram poprawki Mam przeznaczoną, powiedzmy, godzinę w miesiącu na to, że yy, poprawię treści, zmienię, dogram zdjęcia czy coś tam, sprawdzę, czy działają backupy i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli płacimy więcej, to administrator będzie częściej zaglądał na naszą stronę. Będzie bardziej ją monitorował, będzie częściej wgrywał poprawki. Osobiście uważam, że wgrywanie poprawek raz w miesiącu na dzień dzisiejszy w wypadku WordPressa to trochę za mało, bo powinno być wgrywanie poprawek zawsze po każdym sygnale, że coś jest nie tak, takiej informacji, że dana wtyczka może powodować zawirusowanie. A, i tutaj jeszcze doszliśmy do jednej rzeczy. Sprawdzanie, czy wtyczki, oprogramowanie jest właściwe, jest odpowiednie do tego, aby je rzeczywiście wykorzystywać na stronie. Przykład. Czasami jest tak, że powstają wtyczki do strony internetowej, na przykład, nie wiem, wtyczka, która zajmuje się polityką prywatności. Była taka jedna moja ulubiona, dosyć dużo witryn, witryn dostawało tą wtyczkę. Okazało się, że ona niestety, ale od paru miesięcy, a nawet lat nie jest aktualizowana przez autora. Może się wydawać to dziwne, no w czym problem? No to, to, że się pojawia polityka prywatności, to jeszcze musi być aktualizacja wtyczki. Tak, musi być, bo wtyczki powinny być zgodne z najnowszą wersją WordPressa. Jeżeli nie są, no to jest to potencjalna dziura do włamania się na stronę. Więc warto takie rzeczy sprawdzać. I niestety warto to robić częściej niż raz w miesiącu. Z tego, co zauważyłem, praktycznie cały czas wchodzą nowe poprawki, więc zdarza się, że niektóre strony, którymi administruję, są aktualizowane nawet kilka razy w tygodniu. Jeżeli jest sytuacja podbramkowa, po prostu to robię. Ale musisz zrozumieć to, że mój czas też kosztuje. To, że wykonałem stronę internetową, to na tym się cała zabawa nie kończy. Na dzień dzisiejszy strony internetowe wymagają administrowania. Musisz o tym pamiętać.
Tytułem podsumowania. W dzisiejszych czasach strony internetowe są na bieżąco aktualizowane, na bieżąco się zmieniają. I nie chodzi tu tylko o, o zmiany treści tego, co widzimy na zewnątrz, ale też mechanizmów, które są zainicjowane na stronie internetowej. Wymaga to backupów, sprawdzania bezpieczeństwa, monitorowania, archiwizowania, a także aktualizowania nie tylko treści, ale też komponentów witryny internetowej. Tym zajmuje się administrowanie stroną internetową. Czy warto za to płacić? Tak, jeżeli koszt jest rzędu stu, dwustu, trzystu złotych, to jest uzależnione od tego, jak często ktoś dokonuje zmian na tej stronie, jak często zagląda, to na pewno warto to zrobić. Warto w to inwestować, dlatego że to zapewnia bezpieczeństwo naszej witryny. Często jest to jeszcze powiązane z bezpieczeństwem innych mediów, które posiadamy, kont mediów społecznościowych czy innych tego typu rzeczy. To wszystko obejmuje administrowanie. Warto z tego korzystać, warto zlecać coś takiego na zewnątrz, no chyba że masz wiedzę, ochotę i czas na to, żeby go poświęcić właśnie na to. W tym wypadku oczywiście <laughs> najlepiej wszystko robić samemu, ale jeżeli szanujesz swój czas, szkoda ci go poświęcać na coś, co może spokojnie zrobić ktoś inny, po prostu to zleć. Zleć komuś, kto, że tak powiem, siedzi w tym, wie co robi, dlaczego to robi i zadba o to, żeby twoja strona nie była tym dzieckiem pozostawionym na ławeczce w hipermarkecie, oczekującym smętnie na swoich rodziców. Dziękuję na dzisiaj to wszystko. Jeżeli masz jakieś pytania, zapraszam, napisz. Jeżeli chcesz, abym zrobił jakiś kolejny odcinek na jakiś inny temat, ciekawszy, bardzo proszę. Postaram się przygotować i taki odcinek zrobić. Na dzisiaj to już wszystko. Życzę miłego dnia, wszystkiego dobrego dla Ciebie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Zapraszam.